Podczas jednej z ostatnich dogrywek obiecywałam, że pokażę wszystkie odsłonięte znaki zapytania na mapach. Było to prawdopodobnie w tym fragmencie, do którego nikt na dzień dzisiejszy na razie nie doszedł. Mój kot ma prawdopodobnie teraz występ gościnny. Mapy świata. Dość dużo czasu mi zajęło, żeby to wszystko opracować, wszystko poodsłaniać. Zaczniemy od początku, czyli od Białego Sadu. Biały Sad jest widać lokacją niedużą, ale na początek to jest właśnie pierwsza lokacja, w której się znajdujemy. Na początek jest moim zdaniem bardzo warto to wszystko tutaj poodsłaniać. Jest parę gniazd potworów, jest bardzo dużo miejsc mocy, chyba 6 miejsc mocy z tego co pamiętam, czy 5. Raz, dwa, trzy, cztery, 5 na pewno i to na początek właśnie, na początku rozgrywki 6, tak jak mówiłam. 6 miejsc mocy, na początek rozgrywki bardzo przydatne, ponieważ no oczywiście odwiedzając miejsce mocy pierwszy raz zyskujemy punkt umiejętności, który możemy wykorzystać. Generalnie jest to lokacja, jeżeli chodzi o poziom trudności, no mamy tutaj kilka obozowisk bandytów, jakieś tam gniazda potworów. Są one, że tak powiem, dostosowane do naszego bardzo wstępnego poziomu. Najtrudniej jest paradoksalnie tutaj łupy wojenne, ponieważ tych łupów wojennych pilnują utopcy na bodajże 10. poziomie, a my tą lokację opuszczamy będąc około poziomu 5 max. Także tutaj warto się wybrać, mając już kuszę, czyli po upolowaniu gryfa. Bardzo fajne są te skarby tutaj, które można tutaj zdobyć. Dużo dwimerytu, trochę broni, z tego co pamiętam. Ja to dawno temu robiłam, więc nie pamiętam do końca. Ale no, na początek bardzo fajna rzecz, żeby sobie właśnie podbudować troszeczkę no, skład, że tak powiem, ekwipunku. Co się da, to można sprzedać, chociaż niespecjalnie jest komu, ale no, bardzo fajne miejsce właśnie na początek rozgrywki, żeby tutaj troszeczkę się właśnie podbudować. Co mamy dalej? Mamy Zamek Królewski w Wyzimie, w którym nic nie ma. Gdzieś jest podobnoż jakaś skrzynia, którą można znaleźć w jakimś ciemnym zaułku. Ja tego nie znalazłam. Także tu w Zamku Królewskim w Wyzimie nic nie ma. Później mamy, pomyliło mi się, przepraszam. Później mamy Velen.
Velen, w którym się znacznie więcej dzieje. Zaczynamy od drzewa wisielców. Generalnie no tu mamy już znacznie większy świat, znacznie większy rozstrzał i tu warto chodzić tam, gdzie nas gra prowadzi. Tu w tej okolicy lata, my tu chodzimy właśnie będąc na poziomie, nie wiem, 10, 11, a tutaj sobie lata gryf na poziomie 26, także tutaj warto uciec bokiem. Trochę wyławiania skarbów, kontrabandy, ukryte skarby. Całe szczęście z tym nurkowaniem tutaj, z tego co pamiętam, nie było jakichś większych problemów. Tu są, z tego co pamiętam, dosyć tu strzeżony skarb. Tu jest chyba, nie wiem, czy jakiś ekwipunek. Tutaj albo tutaj. To są potwory na dosyć wysokim poziomie. Tu się dosyć ciężko dostać, ale tu też nas, jeżeli będziemy zbierać sprzęt, to też tutaj nas poprowadzi zadanie i jak właśnie będziemy zgodnie z naszym poziomem, no chyba że ktoś lubi wyzwania, tak? Jeżeli będziemy zgodnie z naszym poziomem tutaj wędrować, no to wtedy nic nas raczej nie zaskoczy. Obóz Nilfgaardzkiej Armii to jest tablica ogłoszeniowa i dom gościnny. To ja podejrzewam, to jest pamiątka po... Opowiadałam zresztą też o tym, zwiedzałam sobie dom gościnny, nosząc zbroję nilfgaardzką. Jest to chyba właśnie, no widać, że to jest chyba element gry, który po prostu musiał zostać porzucony z powodu braku czasu, bo tu nas gra tak na dobrą sprawę nie prowadzi. Tutaj się znajdujemy tylko, tutaj trafiamy tylko wtedy, jeśli no po prostu chcemy zwiedzić tablicę ogłoszeniową i zrobić 2 czy 3 zadania, które się z tymi odwiedzinami wiążą. Tu mamy dosyć trudno, tu jakieś takie mocniejsze potworki są. Oczywiście jak mamy mocno postać na wysokim poziomie, to to nie jest absolutnie żaden problem. Tu jest śmieszna wysepka, która trochę tak świeci. Nie wiem, na czym to wszystko polega, ale ona zdradzę, mały spoiler, to było po prostu wszystko pokryte takim dymem albo mgłą. Nie mam, bardzo, bardzo dziwny klimat jest na tej wyspie. No i tu mamy, no tu jest obszar, który jest mocno rozszerzony dodatkiem Serca z kamienia, więc tutaj mamy też odpowiednio trudne obozy, bo to już mamy 30 bandytów, no to są ci upadli rycerze Zakonu Płonącej Róży. Tu mamy kilka ich obozów i to są właśnie przeciwnicy na około 35 mniej więcej poziom.
Gdzieś mnie chciał tutaj wrzucić. No a tak to ogólnie to właśnie gra, zadania poboczne nas prowadzą, albo nasza po prostu, nasza zwykła ciekawość. Ja mapki odsłaniałam, będąc na etapie, że gra prowadziła mnie już na kolejnej lokacji, tak? Czyli tu mamy, tu ja po Velen chodziłam przed drugim powrotem na Skellige, już przed drugą ostateczną bitwą z Dzikim Gonem. Kolejna lokacja, Wyspy Skellige. Wyspy Skellige i bardzo, bardzo dużo skarbów znajdujących się na wodzie. Podczas właśnie dogrywki, będąc na tej wyspie, to obiecywałam właśnie, że ten filmik zrobię. Kontrabandy. No kontrabandy to są zazwyczaj właśnie pilnowane przez albo syreny, echidny, albo przez utopce. Dwie, chyba czterech, ale dwie albo trzy skrzynie dosyć krótko zanurzone pod wodą, więc tu za dużo nurkowania nie było. Gorzej było, gdzieś były jakieś łupy wojenne, nie wiem czy nie tutaj. Tutaj warto, to chyba tutaj było, miałam dosyć duży problem, żeby to znaleźć, bo to po prostu pod pokładem zatopionego statku, więc tutaj warto mieć orkę pod ręką. No i gdzieś czytałam, że CD Projekt musiał zrezygnować ze sporej ilości zadań właśnie na Skellige, a właśnie zastąpili to ogromną ilością skarbów rzuconych na wodę. Tutaj mamy ukryty skarb pilnowany przez archegryfa i uwaga, ja to zwiedzanie robiłam na poziomie bodajże 40, archegryf był na poziomie 48. Więc nie wiem, czy on jest w jakimś stopniu dostosowywany do poziomu gracza, ale no było to bardzo, bardzo zaskakujące, stresujące. Całe szczęście udało mi się przeżyć. Pokonałam go za pierwszym razem, no ale olej na hybrydy i jaskółka i Qenu tam trochę poszło. A poza tym bez większych zaskoczeń. Ja nawet nie sprawdzę, z tego co pamiętam, to ja tak robiłam sobie rejsy, wypływałam z jakiegoś wygodnego miejsca, nie wiem, na przykład Port Holmstein i tutaj na przykład robiłam, tak? Tutaj kilka sztuk, żeby w miarę możliwości odwiedzić za jednym zamachem Około 5-6 miejsc i wrócić w miarę szybko do portu, żeby nie musieć tutaj za często zawracać, bo no, przystani to tu jest niestety niewiele, a jeżeli skarby są blisko krawędzi mapy, to niestety, ale no, trzeba po prostu wypłynąć z jakiejś konkretnej właśnie przystani. Tutaj przy krawędziach mapy nie ma żadnych ani znaczników, ani nic w tym rodzaju. Wyspy Skellige. Później nas gra prowadzi do Kaer Morhen. Też niewielka mapa. To było chyba 2 czy 3 znaczniki. Chyba tak. Ja tego nie pokazałam ostatecznie chyba w ten miecz Berengara, co my znajdujemy go w twierdzy, znajdujemy plany. Vesemir nas prowadzi. Tu są sprzęty wiedźmińskie, jakieś schematy i też właśnie tutaj w tej samej jaskini można znaleźć schemat do miecz Berengara. Tu jest ten śmieszne zadanko z tworzeniem szklarni. Tu mamy strzeżony skarb przez Leszego. Tu mamy drugi strzeżony skarb, to chyba Wiwerna lata. A do tego miejsca mocy można się dostać tylko podczas zadania odwiedzania tego kręgu z Lambertem. Novigrad to mamy razem oczywiście z Velen. I co nam zostaje? Księstwo Toussaint, które również zwiedziłam. Tutaj całe szczęście nie było żadnych większych zaskoczeń, jeżeli chodzi o potwory na jakimś skandalicznie wysokim poziomie. No, klasyk, wszyscy przeciwnicy około 45 poziomu, z tego co pamiętam, także bez większych trudności. Co tu jeszcze? To było siedlisko potworów, które mnie przy moim poprzednim graniu bardzo mocno zaskoczyło, bo to były wampiry dosyć mocne. Ale poza tym to naprawdę nie było nic bardzo skomplikowanego. Mała ironia losu, tak, mamy gniazda potworów i szkodniki w winnicy w bardzo bliskim sąsiedztwie domu Geralta. Tu był ukryty skarb, tutaj było troszeczkę więcej nurkowania. To też warto się w orkę zaopatrzyć. I to jest tak, później nas, bo tam znajdujemy właściwie kluczyk, tak, a skrzynię znajdujemy później tutaj.
No, paru ludzi w opałach, to chyba było w związku z zestawianiem winnicy Belgard na nogi, ukryty skarb, ludzie w opałach, nic takiego bardzo, dosyć mało miejsc mocy. Tam się troszeczkę znalazło, ale to tak bez większego szału. Też Szamutna bardzo klimatyczne. Coś jeszcze? Chyba nie. Zlecenia winiarzy to też zazwyczaj właśnie czyścimy jaskinie. Także też troszeczkę można pobiegać, trochę rozrywki. Trochę rozgrywki i ja mogę się pochwalić, jak wygląda w tej chwili moja lista zadań, mianowicie to jest bug. Ja tego zadania nie jestem w stanie skończyć. Znalazłam, co miałam, zadanie nie zostało zaliczone, a poza tym wszystkie zadania zakończone. Brak niepowodzeń. Postać na 53 poziomie, czyli mniej więcej takim, to mniej więcej ten poziom. Odkrywanie mapy nie robi większej różnicy, jeżeli chodzi o poziom postaci ostateczny, także to się zawsze mniej więcej tego około 53 poziomu się kończy. No tylko tyle jest, że bardzo dużo kasy. Bardzo dużo kasy na koniec. I to by było na tyle. Nie wiem jeszcze, czy ja w tą grę będę grała na New Game Plus. Powiem szczerze, nie sądzę, bo to jest już byłoby moje czwarte przejście, a powiem szczerze, troszeczkę mi się już ta gra chyba jednak przejadła. Także może kiedyś, tym razem właśnie na New Game Plus, a nie od zera, bo w New Game Plus mamy jak troszeczkę więcej, jakąś tam nową zawartość, jakieś tam podobno jakieś małe zadanka jest, inny sprzęt. No oczywiście wyższy poziom trudności, ale jeżeli mi wymagany poziom na zadanie podskoczy o 30 z tego co wiem, a jestem 20 poziomów powyżej tego ostatecznego w grze podstawowej, tak, to będę tak czy siak miała chyba 20 poziomów za dużo, więc jak na poziom sugerowany zadań, więc to nie będzie jakiś większy problem, ale mówię, trochę mi się ta gra już przejadła. I jeżeli będzie coś nowego, to ja to oczywiście wrzucę, a wy tego oczywiście nadal nie będziecie oglądać. Także pozdrawiam serdecznie i prawdopodobnie będę robiła drugiego Wiedźmina teraz. W końcu.